Dziękuję bardzo, pani marszałek. Szanowni państwo. Pan przewodniczący Budka na początku swojego wystąpienia klubowego w zasadzie chyba w pierwszym zdaniu powiedział o tym, że my nie wiemy, czym jest solidarność. No, solidarność polega właśnie na tym, że mamy pewien wspólny mianownik i wspólny obszar działań. Pan przewodniczący Budka, inne kluby parlamentarne, Prawo i Sprawiedliwość, próbujemy szukać wspólny mianownik. Na tym polega solidarność, że potrafimy coś ustalić razem. Ta uchwała dawała państwu taką szansę. Ten projekt uchwały mógł siłą polskiego Sejmu, jednomyślności polskiego Sejmu w tej sprawie dać mocniejszy mandat negocjacyjny premierowi polskiego rządu. Sejm przyjmie tą uchwałę, ale jeżeli przyjąłby ją jednomyślnie, na pewno miałoby to mocniejszy wymiar. Państwo tego sobie, tej, tego wyrazu solidarności nie chcecie tutaj pokazać, a mówicie, że nie rozumiemy, czym jest solidarność. Bardzo specyficzne to. Ale my wiemy, czym jest solidarność. W tym szczególnym roku czterdziestolecia Solidarności, szanowni państwo, pokazujemy tą solidarność w obliczu pandemii w praktyce. Pan przewodniczący Budka powiedział o tym, że my tylko z Unii Europejskiej bierzemy pieniądze, w zasadzie traktujemy ją prawie jak bankomat. Szanowni państwo, w ramach unijnego mechanizmu ochrony ludności pomogliśmy Białorusi, pomogliśmy Ukrainie, pomogliśmy czternastu innym państwom w ramach pomocy dwustronnej, wysyłając maseczki, płyn dezynfekcyjny, środki ochrony medycznej. Wysyłaliśmy misje medyczne do kilku krajów, między innymi do Włoch, do Słowenii, do Stanów Zjednoczonych. W ramach natowskiego mechanizmu pomocy jesteśmy trzecim największym donatorem po Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. My nie wiemy, co to jest solidarność. To jest polski gen solidarności z innymi w tym trudnym czasie. Pan przewodniczący Szejna pytał, czy ja skończyłem prawo europejskie. To pan akurat dobrze, dobre pytanie zadał, bo tak, skończyłem prawo europejskie na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. I jeśli, jeśli pana to interesuje, to moja praca magisterska obroniona w dwa tysiące szóstym roku była obroniona na temat procedur stanowienia prawa unijnego. Praca nowatorska, oparta, co się panu pewnie spodoba, na niemieckich źródłach, ponieważ wtedy w Polsce nie było tego typu prac. Więc w związku z tym w międzyczasie był traktat lizboński, trochę się zmieniło, ale proszę się nie bać, aktualizuję wiedzę i wiem, jak tworzone jest prawo w Unii Europejskiej. Chętnie panu wyjaśnię szczegóły tego tworzenia tego prawa. Pan, chciałem wyrazić wdzięczność przewodniczącemu Grzybowi, że przeczytał treść uchwały, bo cytował ją. Ten jeden element, który, co do którego pan zgłosił wątpliwość, został poprawką klubu PiSu usunięty z projektu uchwały, to wyjaśniam. Pan poseł Paszyk pytał, czy będziemy reprezentować interes własny czy interes Polski. Nie wiem, czy jest obecny, chciałem odpowiedzieć, że będziemy i zawsze reprezentujemy interes Polski. Pani poseł Milczanowska pytała, które państwa stają z nami w ramię w ramię w obronie wartości. Tych państw jest więcej, niż wynikałoby to z prostego głosowania na Koreperze, na spotkaniu ambasadorów, choćby list pana premiera Janszy to pokazuje, a nie wszystkie chcą stawać na froncie w tym momencie. Natomiast chcę powiedzieć jasno, że jeżeli nie będzie, nie będzie akceptacji jednomyślności dla całego pakietu budżetowego, to głosowania w zakresie tak zwanego mechanizmu warunkowości nie mają żadnego znaczenia. To chcę też panu posłowi Szejnie, panu posłowi Rosatiemu, bo też o to, o to, o tym mówił, chciałem bardzo zdecydowanie wyjaśnić. Czy pan... No to ja pani też wyjaśnię. Jeżeli pani się też ma wątpliwości, to pani też wyjaśnię. Dobrze, nie, do, dopiszę panią tu za chwilę do listy osób do wyjaśnień. Pani poseł Paluch pytała, czy Polacy powinni decydować, jak wydajemy pieniądze, czy urzędnicy brukselscy. Odpowiadam, to Polska i Polacy powinni decydować, jak wydawane są pieniądze z budżetu unijnego. Pan poseł Rychlik pytał, czy karano kraje za upolitycznienie systemu sądownictwa. Ja mówiłem, że ten system jest w wielu krajach upolityczniony. No dość powiedzieć, już nie powtarzając się, że na czele Trybunału Konstytucyjnego w Niemczech stoi pan przewodniczący Habart, były polityk aktywny chadecji, C D U. I wiele innych przykładów można by podawać. Nigdy Komisja Europejska się tymi kwestiami nie interesowała, panie pośle. Pani poseł Gasiuk-Pihowicz pyta, czy w praworządnym kraju prześladuje się sędziów. Nie ma chyba pani poseł. Jest pani poseł. Odpowiadam, nie, w praworządnym kraju nie prześladuje się sędziów, w Polsce nie prześladuje się sędziów. Pan poseł Milewski pyta, jak mechanizm narusza traktaty. No tu by trzeba dłuższy wywód przeprowadzić. Mówiąc w skrócie, traktaty nie przewidują możliwości takiej kontroli, nie przeniosły kompetencji w tym zakresie na instytucje unijne, a te kompetencje, które nie zostały przeniesione na instytucje unijne, przysługują państwom członkowskim zgodnie z artykułem piątym ustępem drugim Traktatu o Unii Europejskiej, tak zwaną zasadą przyznania. Odsyłam do tego artykułu. I wreszcie na koniec dziękuję za to pytanie panu przewodniczącemu Suskiemu, czy ta uchwała wzmocni mandat polskiego premiera, polskiego rządu do negocjacji. Oczywiście tak. Mogłaby być jeszcze mocniejsza, gdyby państwo zamiast pokrzykując, podśmiechując się, czyniąc różne uwagi, wygłaszając wystąpienia bez zadawania pytań, oczekiwałem więcej pytań, ale tylko niektórzy się zdecydowali na zadanie pytania w ramach pytań, niektórzy się ograniczyli po prostu do własnych wystąpień politycznych, nie zawsze kulturalnych. Państwo mogliście, straciliście szansę, straciliście szansę, żeby służyć Polsce po raz kolejny. Żałuję, ale my przyjmiemy tą uchwałę i ta uchwała wzmocni zdecydowanie mandat polskiego rządu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.